A dzisiaj sobota i pięknie Was witam i pozdrawiam w sobotę 28 grudnia. Ta sobota to oczywiście dzień świętych młodzianków, męczenników i czwarty dzień w oktawie Narodzenia Pańskiego. Chcemy dzisiaj myśleć o tych wszystkich dzieciątkach, które zostały zamordowane dla Pana Jezusa. O tych męczennikach młodziutkich, malutkich, ale tych, które już są święte, które się cieszą, które naprawdę oddały swoje życie, nie będąc tego świadomym, ale są takimi wielkimi przykładami, głosicielami Ewangelii. Swoją krwią, swoim męczeństwem, świadectwem, które także i nas dzisiaj zastanawia, budzi, stawia wiele, wiele pytań. Kochani, dzisiaj Ewangelia według świętego Mateusza, drugi rozdział, od 13 do 18 wersetu. Ewangelia według świętego Mateusza, drugi rozdział, od 13 do 18 wersetu. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu, pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat 2, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. Słyszymy, kochani, dzisiaj historię Józefa.
który ma sen, który słyszy, że ma uciekać, że ma chronić dziecko, że ma chronić także matkę, że ma chronić rodzinę i uciekać. I Józef dzisiaj przedstawiony jest jako ten, który ufa Panu Bogu, który widzi rzeczywiście, że Pan Bóg się troszczy i że daje mu sygnały, daje mu znaki. I że te znaki nie mogą pozostać obojętne, że nie można ich zlekceważyć, że nie można pomyśleć, a Pan Bóg niech sobie mówi swoje, ja wiem lepiej, bo ja jestem przecież ojcem tej rodziny. Ale to Józef, który doskonale wie, że musi ufać Panu Bogu i uczy nas tego zaufania. Trudnej drogi, trudnej wędrówki, ale ufa, że Pan Bóg wie lepiej i że On się o nas troszczy. Czy ty Mu też tak ufasz? Czy potrafisz to Jego słowo, te Jego plany, marzenia także wcielać w swoje życie? Módlmy się dzisiaj, kochani, za wszystkie dzieci, za te malutkie, trochę starsze, ale modlimy się też za mamy, które oczekują narodzin swojego dzieciątka. Prosimy dla was wszystkich, kochani, o Boże błogosławieństwo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was Pan błogosławi obficie. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem. Dziękuję wam bardzo.